Witam Was, moje rybki, tu Droga Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie miesięczne na sierpień. Będzie to rozkład ogólny, wgląd w Waszą energię, w to, co się u Was dzieje. Pamiętajcie, bierzcie do siebie to, co z Wami rezonuje, resztę zostawcie, jak nie tym razem, to być może następnym. Bo jak mówię, jak powtarzam, to Wy macie największy wpływ na poruszanie się tą energią, która jest w Was i która wokół Was krąży. Dlatego to Wy możecie kreować swoje życie. Ja mam tam jedynie wskazówki. Słuchajcie, karty mam rozłożone, ponieważ przez okres wakacji, tak jak mówię, za każdym razem w filmikach będę to tak robiła, żeby nam to sprawnie poszło. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie lajki i subskrypcje, za wszystkie komentarze, bo to jest bardzo budujące i wiem, w którą stronę mam podążać z kanałem. Słuchajcie, to chyba to wszystko, co miałam do was, dla Was do powiedzenia. A jeszcze tylko chciałam Was bardzo przeprosić, że wcześniej nie udało mi się wrzucić dla Was czytania. A dlatego nie, nie zdążyłam, ponieważ wyjeżdżałam, jeszcze byłam przeziębiona i no, po prostu mi się nie udało. Dlatego szybciutko dzisiaj, tak samo dla, dla Was, jak i dla wodników, szybciutko, mając chwilę wolnego, to, to zrobiłam dla Was czytanie. Ok, tyle wstępu, zaczynamy. Co w pracy? No w pracy, w pracy macie ósemkę ognia, czyli szybkie działania, wymiana informacji, rozmowy, maile, ym, es em esy, ym, mogą być też wyjazdy, podróże, takie załatwianie to coś w interesach, wiesz, jeżeli pracujecie w jakiejś takiej firmie, gdzie dużo się wyjeżdża, no to będzie tego naprawdę multum. Możecie mieć bardzo dobrze, dobre wyczucie czasu w tym momencie, żeby załatwiać jakieś interesy bądź podejmować jakieś decyzje, więc wykorzystajcie to. I będziecie pewnie musieli podejmować jakąś ważniejszą decyzję, dlatego pojawia się dwójka powietrza. To jest wybieranie, wybieranie drogi, odcinanie się, chwila spokoju i podejmowanie jakiejś decyzji, kierowanie się intuicją, wykorzystywanie tej intuicji jako dodatkowego waszego atutu. I pojawia się również król powietrza. To jest człowiek, wy być może pracujecie na jakimś takim stanowisku, gdzie musicie jakieś ważne decyzje podjąć i wy się wyciszacie, odcinacie, aby podjąć tą de- decyzję, odcinacie się od tego chaosu i natłoku zdarzeń, być, pomimo tego, że są wymagane tu szybkie decyzje, szybkie działania, wy musicie się odciąć na chwilę, a jesteście autorytetem.
Jesteście osobą logicznie myślącą, podejmującą decyzje na podstawie wcześniej przemyślanych rzeczy, wcześniej przeanalizowanych sytuacji. Nie strzępicie sobie języka, najpierw przemyślacie, a później wydajecie opinię, decyzję i tak dalej. Więc jeżeli pracujecie na jakimś stanowisku bardzo decyzyjnym, może to być prawnik, może to być sędzia, może to być lekarz, osoba, która ma no, poważne decyzje do podejmowania, ale nie tylko. To akurat teraz tak wymieniłam bardzo eksponowane stanowiska, ale jakieś decyzyjne, może być kierownik. Możecie po prostu podejmować jakąś decyzję w pracy, która będzie miała dosyć istotne znaczenie i musicie się wyciszyć na chwilę, po, pomyśleć, zastanowić i wybierzecie dobrą, podejmiecie dobrą decyzję. Jesteście autorytetem i wami, waszą decyzją będą się kierować też inni i waszym autorytetem, waszą opinią. Także jakieś sprawy do podejmowania. Być może niektórzy będą podejmowali decyzję w, w kwestii wyboru pracy, bo być może będzie taka konieczność i będziecie musieli się wyciszyć i podjąć jakąś decyzję, a będzie dużo informacji, dużo być może różnych wiadomości, ofert. Ale najbardziej tu mi się pokazuje na, na właśnie podejmowanie jakiejś ważnej decyzji i kierowanie się logiką, rozsądkiem, yy, wiedzą, mądrością i spokojem. Nie nic na hura, nic na szybko, zresztą król powietrza nic nie robi tak na hura. W domu i w rodzinie, moi drodzy, macie dziesiątkę, dziesiątkę ziemi. To jest spełnienie, to jest na wszystkich poziomach spełnienie. To jest jakiś cykl, który się zamyka, zaczyna się później nowy. To jest radość, to są zmiany też w rodzinie, ale to jest takie jakby dla niektórych kwintesencja swojego, swojego życia. Jakby jesteśmy usatysfakcjonowani swoim życiem, tym, do czego doszliśmy, co stworzyliśmy i chcemy się teraz dzielić tym wszystkim, co mamy z innymi. Nie musimy już się szarpać, walczyć. Dla niektórych oczywiście. Możemy być może usiąść i spo, spokojnie sobie teraz przemyśleć sprawy, czerpać radość właśnie z tego, dzielić się tą radością, cieszyć się czasem być może wolnym, który sobie już wygospodarowaliśmy i spędzać go z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Nie, nie, nie szaleć, nie, nie robić nic już na wariata, tylko po prostu ze spokojem. Mamy jakąś pozycję ugruntowaną i możemy cieszyć się spokojem. Pokazuje mi się tutaj Kapłan to jest tradycja, to jest rodzina, to jest małżeństwo i nauczanie. To jest kierowanie się jakimiś z góry ustalonymi już jakby nakazami, przykazaniami. Tak jak się robiło od lat, tak, tak się robi i tak będzie się robiło. Tak być może w takiej rodzinie jesteście właśnie bardzo tradycyjni, ale to nie oznacza, że to jest coś złego, tylko to jest takie właśnie stabilność rodzinna. Dla niektórych być może będzie re, renowacja związku, że tak powiem, bo też takie odnoszę wrażenie, bo tu pojawił nam się głupiec. Więc jeżeli były związki, są, które są, mają ustabilizowaną, ugruntowaną pozycję, sytuację, no ale przez lata to już tak, takie było właśnie ugruntowane, zastałe, to być może będzie renowacja tego związku. Tu jest taka radość, jakby przebudzenie, uzdrowienie związku, bo być może było zajęcie się cały czas pracą, dzieci i tak dalej, rodzina, ale te para, dwie osoby, to małżeństwo, kobieta i mężczyzna jakby trochę, no wszystko było fajnie, ale trochę odeszli od siebie. I jakby teraz być może już przyjdzie czas, że, że będzie więcej czasu, o właśnie, dla siebie. I może być też taka renowacja związku, ozdrowienie, radość na nowo, rozkwitanie, cieszenie się z siebie, bo być może teraz mamy więcej czasu dla siebie, bo tak to byliśmy cały czas zabiegani, tu dzieci, tam praca, tu coś do załatwienia i tak dalej. I teraz mamy więcej być może czasu dla siebie. Ja nie mówię, że to już jest emerytura, ale dla niektórych może też coś takiego być, bo tu jest mm, król powietrza, no człowiek już z odpowiednią pozycją, statusem i tak dalej, więc być może to jest też taki czas dla niektórych, a dla innych to, to będzie też renowacja związku, yy, yy, gdzie mamy po prostu, wygospodarowaliśmy sobie więcej czasu i teraz stwierdziliśmy też, że ojej, jeszcze jesteśmy my, no to zróbmy coś dla siebie. I takie pójście w przygodę, w nowe, odnawianie, renowacja i odtwarzanie, yy, odbudowywanie jakby tego, powiew świeżości. Być może coś tam podupadło i, i teraz trzeba było też podejmować decyzję, co z tym dalej robimy. Aczkolwiek yy, widzę, że tu jest takie, taki powiew świeżości, który wchodzi w, w związek. No pewnie zdarzy się jak, jak, jakaś taka, taka, taka para, być może, która jednak stwierdzi, że pójść po prostu osobno, osobno, każdy w swoją stronę, ale to będzie dla niektórych, dla innych rysuje mi się tutaj po prostu renowacja związku. Pojawi się Niespodziewanym e, król ziemi, a jakiś autorytet to jest wiedza, mądrość, to jest stabilność, e, to jest pieniądz, to jest umiejętność robienia pieniądza, ale to jest wiedza. Ten król przeszedł już wiele. On widział wiele i prawdopodobnie no, mało co może go zaskoczyć, ale on jest wyważony, on jest spokojny, on się nie szarpie, on docenia życie, lubi się bawić, cieszyć, ale wszystko tak z klasą, na poziomie. Być może pojawi się u Was jakiś mentor, jak osoba, która jest autorytetem i będzie Wam doradzać, a być może Wy to nagle będziecie poszukiwać rozwiązania sytuacji, ponieważ pojawia mi się tutaj eremita. Pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na szczegóły, miejcie jasną wizję swojej ścieżki, którą chcecie kroczyć. Może odnajdziecie właśnie jakąś swoją wizję, wizję, jakąś swoją właśnie drogę, którą będziecie chcieli, albo ścieżkę rozwoju, którą będziecie chcieli realizować i, i będziecie szukali po prostu takiego klucza, którym otworzycie te drzwi, bo przed wami praktycznie nic nie będzie, nie będzie nic w stanie was powstrzymać. Nie będzie drzwi nie do otwarcia, że tak powiem, tylko będzie trzeba pomyśleć, jak to zrobić. Na spokojnie i właśnie z no, odrobiną wyważonego, wyważonej koncepcji pomysłu. I pojawia się także jeszcze mag. Mag jest osobą kreatywną, twórczą. To jest też początek. Także jesteście na jakiejś, na początku jakiejś nowej drogi, kreujecie sami, macie wszystkie atrybuty, żeby stworzyć własną rzeczywistość, być może odnowić ten związek w zupełnie inną stronę, być może w, e, inaczej poprowadzić go niż, e, niż to było dotychczas. E, macie siłę, macie moc, macie energię, możecie tworzyć i fajnie, i dobrze. Idźcie do przodu. Co jest u Was, w, jak Wy w tym stoicie? To jest wiadomość od ognia, posłaniec ognia. I tu jest coś jeszcze nieustabilizowane, no bo jeszcze do, do końca tak jakbyście nie byli pewni. To jest w ogóle płodność, energia, moc, siła. To jest też poszukiwanie rozwiązań, być może rozwiązania, jak, w jaką stronę mamy pójść, jak mamy dalej się realizować. Wy tu też poszukujecie tego rozwiązania, widzicie, sytuacji, która jest taka paląca bardzo, gdzie jest bardzo dużo zamieszania, także w pracy wy poszukujecie tego i staracie się ustabilizować. I to samo być może ustabilizować jakąś być elastycznym. O, być może jeszcze elastycznym być. Tak samo w pracy, jak i w związku. Być może teraz macie więcej spokoju, bo e, czasu jest człowiek wtedy w stanie być bardziej elastyczny, bardziej przymykać oczy, oko na pewne sprawy, nie, nie, nie wściekać się od razu. Więc wy tu z tego ognia bardziej się w takie denary jakby przechodzicie. E, Chociaż jesteście rybami, <laughs> ale z tego, z takiej energii ognistej bardziej się w te, w te denary przechodzicie. I staracie się rozpalać też, chociaż tu znowu się buławy, ogień pokazuje, buławy nie w tej talii, bo staracie się rozpalać to ognisko, bo były jakieś blokady, także jesteście no, raz tak, raz tak. Staracie się, mi to się takie serce pokazało, już drugi raz w którymś czytaniu też tam miałam takie serce, jakbyście starali się ten, ten płomień w związku rozpalać od nowa, albo nowy płomień, także no, popatrzcie, jak u was to wygląda. I stabilizować też sytuację, rozwiewać te chmury, bo wy chcecie, wy już nie chcecie tkwić w takich blokadach, tylko chcecie wyjść coś świeżego, coś nowego, bo życie jest piękne, nie żyć ciągle w tych chmurach. Także będziecie tak to stabilizować, być może yy, równoważyć yy, też sytuację praca, dom. Yy, niektórzy mo- mogą też być w sytuacji pracy na dwa etaty. No ale to wiadomo, dla niektórych. Yy, co macie w wyniku? W wyniku macie piękną kartę, bo to jest as ziemi i słuchajcie, znów denary. Więc jak tu jest jakaś para, być może ryby byk, to być może ryby byk, ryby i <laughs> byk panna koziorożec, czyli energia wody i energia ziemi, no to być może właśnie do Was to, to jest, jeżeli są takie pary w takich energiach, bo mamy tutaj dużo denarów. Denary to są bardzo ziemskie, bardzo ziemskie energie. Budowanie czegoś na solidnych fundamentach to jest, to jest potencjał do stworzenia czegoś pięknego, solidnego, to jest twórczość, płodność i też energia, rozwój, ale taki stabilny, ziemski, z ziemskimi możliwościami. To jest bogactwo, obfitość, też pełnia szczęścia. To jest taki potencjał do stworzenia tego wszystkiego, co tu jest na ziemi, to tego, co to jest, tu jest ziemskie i z czego my na ziemi się cieszymy, bo się cieszymy z rzeczy materialnych, a to jest potencjał do stworzenia w dużej mierze takiego fizycznego, materialnego szczęścia, ale też Duchowego również. I rozwiewanie, jakby kończy się jakiś cykl, bo tu są same dziesiątki, widzicie, zamyka się jakiś cykl, tworzy się nowe i wy jesteście jakby, e, transformacja zachodzi, odcinacie ten, te, rozwiewacie te wszystkie e, e, dręczące was, dobijające jakieś myśli, które wam przeszkadzały i przechodzicie na wyższy poziom, na, na ten rozwój, e, na, ten, na, na tą satysfakcję, na tą obfitość, stajecie się otwarci i pojawia się miłość. Słuchajcie, piękna karta, dokonujecie wyboru, w jaką stronę. Może podejmujecie decyzję o renowacji tego związku, bo być może niektórzy się zastanawiali właśnie, te, dobijały ich te miecze, że tu już w sumie nic z tego mało co będzie. A jednak nie, jednak dla niektórych być może jest koniec cyklu, zaczynamy coś od nowa, Zaczy-, za-, zaczynam coś od nowa. Ale bardziej, bardziej to widzę jako renowację związku, jako współpracę poszano-, z poszanowaniem dwóch odrębnych jednostek. Teraz już wiem, że każdy musi być odrębną jednostką i my się wzajemnie będziemy szanować, będziemy współpracować, będziemy współtworzyć, współkreować z miłością, z czułością, z szacunkiem dla siebie i yy, darowując jedna osoba drugiej wolność. Wolność w sensie takim, że, że no nie musimy wszystkiego robić razem, nie jesteśmy związani ze sobą, żeby być nieustannie razem, żeby uzależniać się od siebie. O tak, nie, nie uzależniajcie się, bo zaraz Wam pokażę, piękne czytanie mi się pojawiło, zaraz Wam pokażę kartę z wyroczni. To jest dla Was karta z wyroczni. Zobaczcie, czy Wy to widzicie, bo ostatnio pokazywałam kartę, mówię, a dobrze nie było widać. <laughs> Nie wiem, czy, czy dobrze mnie zrozumiano. To jest karta Masz miłość. To jest stawianie granic i współzależności. I słuchajcie, nigdy nie róbcie tak. Ja wiem, że to jest trudne, można sobie tak, słuchacie mnie i tam można sobie posłuchać, ale życie życiem. Wiem z doświadczenia, że no to jest też trudne, nieuzależnianie się, bo zawsze się w jakiś sposób, zawsze, no często od czegoś się uzależniamy, jesteśmy współzależni, ale najgorzej jest się uzależnić w związku, bo wtedy nie możemy być sobą, nie możemy współ-, sami siebie kreować, bo jesteśmy zależni od tego, co ta druga osoba powie, bo czy tej drugiej osobie się to spodoba, czy nie. Ja nie mówię o takich skrajnych przypadkach, ale stawiajmy zdrowe granice, uczmy się stawiać zdrowe granice w związku, żebyśmy mieli tej swojej przestrzeni własnej, intymnej, jakiś zakres do tego, żeby przeczytać sobie samą książkę, nie wiem, pójść, pójść do kosmetyczki, panowie, nie wiem, żeby posiedzieć, ponaprawiać sobie silnik, albo, no nie wiem, może chce sobie pan kupić Harley'a i spełnić swoje jakieś tam marzenia, no to niech sobie kupi tego Harley'a, jeżeli stać, no to <laughs> czemu nie? Ja nie mówię, żeby od razu szaleć na ulicach, bo wiadomo, z motorem.
Ale miejmy swoje hobby, swoje zainteresowania, pozwalajmy drugim osobom też realizować swoje hobby, swoje zainteresowania. Pamiętajcie, że ja nie mówię o jakichś skrajnych tam przypadkach różnych dziwnych i tak dalej, ale czysto ludzko, normalnie. My się realizujmy i dajmy realizować się innym. To takie proste przesłanie. Pamiętajcie, kochajmy siebie, wtedy będziemy kochać też innych, ale nie uzależniajmy siebie od innych i innych od siebie, bo to działa w dwie strony. Dobrze, chyba wszystko Wam <laughs> powiedziałam. Tak, tak mi się wydaje. Miłość, renowacja, podejmowanie jasnych decyzji, e, rzetelnych e, po namyśle. Wszystko wiecie. To tyle, co mam dla Was, moi mili. Pozdrawiam Was gorąco, przesyłam moc ciepłej energii i do następnego. Mam nadzieję, że już wkrótce. Pa, pa!